Witam, moi mili. Jeśli myślicie, że nie wiem, od czego zacząć, to jesteście w grubym błędzie. 4 na 4 ostatnio. Teraz trzeba iść za ciosem. Zapomnieć o przeszłości, patrzeć w przyszłość. Niby indyk myślał o niedzieli, a w sobotę mu łeb ucięli, ale to nie ma dla nas znaczenia. W weekend wracają europejskie rozgrywki. Ale zanim przejdę do swoich jakże fantastycznych typów, rozpocznę swój monolog od konkursu, który zorganizował partner tego materiału, czyli firma B. W tym tygodniu należy wytypować dokładny wynik derbów Mediolanu oraz dowolnego strzelca bramki. Typujemy oczywiście w komentarzach, a szczegóły konkursu w opisie pod filmem. Swoje typy rozpocznę od spotkania w Szczecinie, gdzie Pogoń podejmie Koronę. Pogoń podrażniona. Częściej muszą tłumaczyć się po meczach przed kibicami, niż cieszyć się po udanych akcjach w ofensywie. Ale z kim wygrywać, jak nie z obecnym outsiderem polskiej ekstraklasy? I to jeszcze u siebie. Pogoń Szczecin, Korona Kielce, 1. Przenosimy się do Serie A, gdzie beniaminek ligi Genua podejmie potężne Napoli. Miałem okazję oglądać pojedynek Genui z Fiorentiną u siebie, gdzie Fiorentina zdemolowała zespół gospodarzy. A jeśli Fiorentina była w stanie, to Napoli tym bardziej. Genua, Napoli, czysta dwójka. Czas na hiszpańską Primera Division, gdzie dojdzie do pojedynku pomiędzy Getafe a Osasuną. Osasuna od wielu lat po raz pierwszy na czterech frontach. Czy spuchną? Pewnie tak. Czy już teraz? Pewnie nie. Osasuna, dwójka, zakład bez remisu. No i na koniec moja ulubiona angielska Premier League i mój ulubiony Arsenal. Derby Londynu, ale to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo tam do derbów dochodzi w każdej kolejce. Everton, Arsenal. Jeśli Arsenal myśli o równorzędnej walce z Manchesterem City, to takie pojedynki trzeba wygrywać. I to najlepiej szybko. Dwójka do przerwy i dwójka na koniec spotkania. No i to by było na tyle. Ja życzę udanych typów, udanego weekendu, a ja uciekam do pracy, bo robota sama się nie zrobi. Yo!